Przybyliście na tą uroczystość otwarcia tego gabinetu stomatologicznego. Dla miasta Zwolenia, dla powiatu zwoleńskiego jest to bardzo istotne, ważne wydarzenie. Tak się składa, że w czasach moich szkolnych, swego czasu w szkole średniej były gabinety stomatologiczne, później o nich jakoś tam zapomniano. I dobrze, że Ministerstwo Zdrowia ogłosiło taki projekt jak tworzenie gabinetów stomatologicznych celem poprawy stanu zdrowotnego uzębienia młodzieży szkolnej. Myślę, że ten gabinet przysłuży się młodzieży. Mamy w jednej ze szkół, tej miejscowej, w Zespole Szkół Rolniczo-Technicznych około siedemset uczniów, w liceum ogólnokształcącym niecałe trzysta, ale też mamy szkoły podstawowe, a także przedszkola na terenie tutaj miasta i gminy Zwoleń. Młodzież, która uczy się w tych dwóch szkołach średnich, pochodzi z terenu całego powiatu zwoleńskiego, w związku z tym będzie korzystać. Myślę, że to nie jest pierwszy i ostatni gabinet stomatologiczny. Jeżeli będzie taka szansa, taka perspektywa, na pewno radni powiatu zwoleńskiego, którzy bardzo dobrze rozumieją potrzeby młodego pokolenia, no, przychylą się i wyasygnują środki finansowe. Bardziej szczegółowo kilka słów powiem na, tutaj, na tej, tej drugiej części naszego spotkania. Natomiast nie będę przedłużał, bo to jest okoliczność taka, nie inna. Stoimy, sytuacja jest dynamiczna, w związku z tym troszeczkę później jeszcze kilka słów powiem już na sali konferencyjnej w zespole szkół. Dziękuję bardzo.